Wprowadzenie niedziel bez handlu wiązało się ze sporymi kontrowersjami i choć od tego momentu minęło półtora roku, nadal jeszcze wielu Opolan nie przywykło, że jeden dzień w tygodniu to dzień wolny, bez handlu. Naprzeciw oczekiwaniom takich osób wychodzą małe osiedlowe sklepiki, jak ten, w którym jesteśmy dziś. Niedzielne ograniczenia handlu miały poprawić sytuację pracowników tego sektora oraz sprawić, by Polacy spędzali wolny czas aktywnie z rodziną, a nie w centrach handlowych. Tomasz Pieczonka prowadzi w Nowej Wsi Królewskiej w Opolu osiedlowy sklep. Miejsce to jest czynne również w niedzielę niehandlowe i przeżywa wtedy prawdziwe oblężenie. Obroty są nawet trzy razy większe niż w dni powszednie.
Z naszego doświadczenia wynika, że Opolanie zdecydowanie chcą kupować w niedzielę. Ruch w niedzielę niehandlowe jest zdecydowanie większy, dlatego że po prostu nie mają innej alternatywy. Jest mało sklepów, które handlują w niedzielę. My wpisujemy się tutaj w tą lukę.
Jego sklepu niedzielny zakaz handlu nie obowiązuje. Wszystko za sprawą wyjątku, z którego mogą korzystać między innymi te punkty, w przypadku których dominuje sprzedaż wyrobów tytoniowych, prasy i biletów M Z K. Ale nie tylko po to zaglądają do niego Opolanie.
Klient w niedzielę szuka, w zależności od potrzeb, tego, co aktualnie się skończyło, tego, co brakuje do zrobienia rosołu, świeżych bułeczek po to, żeby zrobić sobie śniadanie w poniedziałek, szuka prezentów, bo przypomniał sobie, że umówiony jest z rodziną, przyjaciółmi na wieczór, więc słodycze, alkohol. W sezonie bardzo dużo sprzedawaliśmy akcesoriów grillowych.
Życie nie lubi próżni, dlatego gdy zaczęły obowiązywać niedzielne ograniczenia w handlu, w buty nieczynnych sklepów weszły stacje benzynowe, które sprzedają już nie tylko paliwo.
Do tej pory można było kupić na stacji benzynowej paliwo, oleje, ewentualnie jakieś przekąski. Później pojawiła się kawa, pojawiły się kanapki. W tej chwili można kupić mleko, przetwory, można kupić e, świeże owoce często. E, jest to bardzo szeroki asortyment, wchodzący bardzo w te przysłowiowe buty supermarketów.
Za komfort robienia zakupów w niedzielę trzeba jednak zapłacić, bo ceny na stacjach często są sporo wyższe niż w sklepach.
Ten sam batonik potrafi kosztować raz tyle.
Sklepów, które zakaz nie obowiązuje, jest jednak stosunkowo niewiele. O swoje miejsce na rynku starają się walczyć między innymi wspomnianą ceną, rzucając tym samym rękawice dyskontom.
Przez lata klienci przyzwyczaili się, że w dyskontach jest taniej. To jest pewien stereotyp, który obalamy. Stereotyp, który okazuje się błędny. Te przekonanie wyniknęło z tego, że naprawdę wiele lat dyskonty miały tańsze produkty. W tej chwili Klienci przychodzą do nas i okazuje się, że ten sam produkt jest u nas tańszy. Klient przychodzi do nas i dziwi się, że kaszę, ryż czy makaron mamy tańszą niż w dyskoncie. Okazuje się, że nie tylko te produkty.
Na zachowania konsumentów, zwłaszcza tych starszych, wpływ miały doświadczenia wyniesione z P R L u. Dziś trend się zmienia, zwłaszcza ludzie młodzi stawiają obecnie na wygodę, ale również na to, by nie marnować żywności.
Opolanie kupują mniejsze ilości produktów według potrzeby. Już nie ma sytuacji dźwigania dziesięciu kilogramów cukru bądź większej ilości ziemniaków. W dłuższym horyzoncie wydaje się, że klient będzie przychodził po te towary, które po prostu potrzebuje, żeby nie marnować, żeby kupić to, co aktualnie potrzebuje.